Okej.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witamy.
Prosimy o ciszę. Dobry wieczór w imieniu Fundacja i Galeria Bacalarte. Witam wszystkich serdecznie na otwarciu wystawy pod tytułem Gorsety i pociski dwóch niesamowitych artystów. Obaj są profesorami, obaj mają nie tylko długą karierę, ale też historię współpracy. Ta wystawa naprawdę jest wielki honor dla nas. Bardzo dziękuję Agnieszce Rożnowskiej i Stefanowi Paruch za współpracę. Jestem pewien, że wystawiona praca zyskuje duże zainteresowanie. Chcę jeszcze podziękować kuratorce wystawy Inés Artola za organizację i udane prace. Bardzo dziękuję. Ja nie chcę to przedłużyć. Tylko dlatego oddam głos kuratorce.
Dziękuję, Roberto. Dobry wieczór Państwu, bardzo dziękuję, że jesteście z Wami jeszcze raz z nami i przede wszystkim artystom. Dziękuję Wam. Nam się udało <laughs> zrobić tą cudowną wystawę i proszę Państwa, tutaj zobaczymy nowe prace dosłownie i chyba ostatniej pracy w Warze, tak? Bo to skończyło to wczoraj, nie? Czy naprawdę świeżo, bardzo, bardzo świeżo. I właściwie z formami, które robią kontrast, a z kolei to mamy tutaj cytat, który na nas patrzy i pochodzi z iluminizmu. Właśnie iluminizmu, które potrzebujemy na dzień dzisiejszy też i ogólnie na całym świecie. Bardzo się cieszę też, że akurat dzisiaj jest 25 listopada, a dzisiaj, proszę Państwa, jest, muszę to czytać, bo to po polsku. Jest to 25 listopada jest Międzynarodowym Dniem Eliminacji Przemocy wobec Kobiet, więc chyba to jest najlepszy moment, by zrobić ten wernisaż, dlatego że nie więcej gorsetów, nie więcej pocisków. Tak, coś takiego.
Nigdy więcej.
Nigdy więcej, ani tutaj, ani nigdzie. I daję słowo artystom, bo skoro mamy ich tutaj, to bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. Bardzo dziękuję Państwu i słucham artystom, bo to jest najciekawsze.
Kto pierwszy?
Coś powiedzieć?
No kobiety pierwsze, co?
Ja?
No, no mężczyzny pierwszy. No tak.
Bardzo mi się podoba ta taka parabola z tym dniem, z dniem przeciwko przemocy wobec kobiet. I trochę to też tak jakby zdradza trochę intencję jakby tego takiego programu, tej wystawy. Wystawa rzeczywiście jest o tym jakimś takim chronieniu intymności, o jakimś takim przekraczaniu tej intymności i o tego typu historiach. Ale ona też jest, ta wystawa też jest trochę o takim spotkaniu, które się wydarzyło, tam się wydarza. Kolegujemy się z Agnieszką i od bardzo długiego czasu chcieliśmy razem zrobić wystawę. Tam różne wątki nam przychodziły do głowy, z siatką, z figurą ludzką i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz jak Agnieszka u nas w pracowni dołączyła do nas do pracowni, to właśnie pokazała tę pracę. I ja sobie przypomniałem, że ja mam podobne motywy oparte na sylwecie, tak, na takim znaku plastycznym, po prostu na czarnej sylwecie. I że taki pomysł, żeby je przeprowadzić. No i pomyślałem sobie, że właśnie w tym kontraście do tych jej motywów zrobię motywy, zrobię swoje motywy, które gdzieś tam zawsze na bieżąco wykonuję. No i mówię, dobra, to ja zrobię na tekturach, zrobię takie czarne rakiety. A Agnieszka mówi, nie, nie róbmy tego, nie rób tego na tekturach, zrób to na blachach, bo i nagle się zaczęła cała taka przygoda z trawieniem blach i z takim spotkaniem z warsztatem graficznym, z którym ja nigdy w życiu nie miałem do czynienia, mimo że to jest jakaś taka sytuacja, którą na przykład nasi studenci przechodzą obowiązkowo kurs, tutaj widzę na przykład. Nasze gwiazdy i wiemy, że grafiki i wiemy, że ale ja nigdy ani raz w życiu zrobiłem chyba linoryt. To był jeden mój wyczyn, który był ten. I nagle mi się strasznie podobało to, że najpierw musiałem wyciąć te sylwety z tej blachy. To była zabawa, wiele osób mi radziło na różne sposoby. Nie wiem, jak ciąć.
Jak ciąć?
Kupiłem chyba ze 3 rodzaje nożyc i żadne nie cięły tak jak chciałem. Jedne były lewe, prawe, skośne, jedne tnące do przodu. Potem się okazało,
Bo trzeba dokumentować cały proces, nie?
że na akademii są tylko milimetrowe, tak? To jest na te grubsze, tak? Milimetrowe te blachy, więc za Chiny ludowe nie mogłem tego przeciąć. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No jak to zostało już wycięte, to potem była cała zabawa z trawieniem. Z trawieniem to była rzeczywiście bardzo piękna przygoda. Docelowo te rakiety też mają być odbite znaczy docelowo chciałem, żeby były odbite, ale ja już tak, ja się czuję już usatysfakcjonowany samymi tymi motywami, że to są trochę takie obiekty graficzne no i to jest też taka opowieść o tym, że Że w tym takim procesie powstawania grafik, które tu widzimy w wykonaniu Agnieszki, ten proces na początku jest taki właśnie bardzo brutalny i taki żmudny, ale też taki synonim do brutalny? Nie wiem, no w każdym razie brutalny, no więc tak, najpierw trzeba to wyciąć, wyrzezać, wyrżnąć, potem trzeba to poparzyć kwasem, potem trzeba uważać na ręce, na ubranie, żeby się samemu nie poparzyć, potem wcześniej się jeszcze podgrzewa tą kalafonię, kalafonii nie można przegrzać, potem nie można włożyć do kwasu, potem nie można do kwasu włożyć gorącej blachy, bo zacznie parować i wszystkim w płuca, później kwas azotowy. Potem, żeby się nie gotował kwas, trzeba zaizolować od drugiej strony. No i takie w ogóle cała taka właśnie przygoda techniczna, a potem wychodzą z tego takie bardzo często delikatne motywy i bardzo, bardzo takie motywy zupełnie, zupełnie nie związane z tym wcześniejszym procesem. Więc w ogóle dla mnie poznanie świata grafików warsztatowych było niesamowite. Tu jest na przykład profesor Kwiatkowska z Wolem. Z rzeczami, z którymi oni muszą się zmagać, było całkiem ciekawe. No a to też jest też taka, ta wystawa też jest taką trochę referencją do takiego opowiedzenia o tym takim lęku związanym z wojną. Nie ma z nami Heleny, naszej też współpracowniczki w pracowni, ale tak jak ona opowiada o swoje życie jej męża w Kijowie, gdzie nie mają prądu, wody i tak dalej, to te moje takie jakieś refleksje na temat wojny są takie dosyć mało uzasadnione, bo tak naprawdę tam się dzieją prawdziwe, prawdziwe dramaty. Ale trochę też to jest takie dzielenie się o tym takim, to jest taka próba podzielenia się, taki próba zrobienia, zamknięcia w takiej, oswojenia w takiej metaforze wizualnej tego takiego lęku związanego z wojną. Wątek taki jeszcze tutaj jest, na górze jest cytat z Denis
Z Denisa Diderota.
Diderot,
Diderot.
który
Nie będzie zaliczenia.
jak wszyscy ze szkoły wiemy, był jednym z pierwszych takich osób, które usystematyzowały jakby encyklopedię i cały sposób katalogowania właśnie takiego indeksu encyklopedycznego.
Encyklopedysta.
A my tak samo taką rzeczą kolejną wspólną, oprócz czarnych sylwet, które ja robię inne znaczenia, Agnieszka robi inne znaczenia, ale oprócz tych czarnych sylwet jest też to, że korzystamy ze starych encyklopedii. Ja z takich leksykonów ilustrowanych z PRL-u, sowieckich i zagranicznych związanych z różnego rodzaju takimi retro technikami wojskowymi, które mnie po prostu nie nudzi mi się to od 25 lat i mnie to bardzo cieszy. A Agnieszka zrobiła motywy na podstawie Denisa Diderota i jego encyklopedii i tam gorsetów i teraz przekazuję Ci głos.
Żeby już nie za dużo, nie przedłużać. Ja może nawiążę przede wszystkim do tego początku, bo to ewoluowało nasze spotkanie. Przede wszystkim dlatego chcieliśmy zrobić ze sobą wystawę, bowiem od dłuższego czasu zajmuję się w grafikach taką dekonstrukcją ubioru, a te gorsety są jakby kolejnym etapem dekonstrukcji, a ponieważ Stefana poznałam właśnie przez jego kombinezony, które malował, to zawsze myślałam sobie, że to będzie bardzo ciekawy dialog, żeby zrobić wspólnie wystawę. Nie sądziłam, że na końcu właśnie wydarzy się to, że Stefan zacznie robić grafiki. <laughs> Właściwie jeszcze nie grafiki, ale póki co matryce, więc zaczęło się od matryc.
No jeszcze nie zacząłem, na razie matrycę.
Myślę, że doprowadzimy do wydruku tych rakiet. No i co jeszcze? No, myślę, że przede wszystkim to jest trochę taka zabawa z samą figurą ubrania, rozkroju i z gorsetem, który ma szereg znaczeń i niezwykle długą historię. I tak jak dzisiaj już wspominałam o tym w radio, był przez moment też nazywany kształtem, kształciczkiem, bo był bliski właśnie bieliźnie, kiedy zanim ewoluował i cała ta sytuacja spowodowała, że gorset stał się też synonimem nie tylko kobiecości, ale również pewnej walki z systemem. Wielu wspaniałych projektantów mody korzystało również z tego, by przez gorset podkreślić pewne znaczenia, ale również ten gorset ma swoje pozytywne strony, a mianowicie jest też gorsetem, który niezwykle pomocny. Myślę tutaj o gorsetach ortopedycznych, myślę o gorsetach, przepięknych gorsetach, które nosiła Frida Kahlo, które można zobaczyć do marca jeszcze w Palais Galliera w Paryżu, które są naprawdę niezwykłe i ona zrobiła z tych gorsetów właściwie coś niezwykłego, tak jak sama była ikoną nie tylko malarstwa, ale i celebrytką w ówczesnych czasach, to te gorsety przydawały jej też swego rodzaju piękna, pomimo że nosiły ją, pomagały jej funkcjonować, więc te gorsety można tutaj odczytywać w dwojaki sposób. Ja czynię z nich znaki, które można właściwie interpretować bardzo dowolnie i nieskończenie. Ale jak zwykle sama nazwa mówi, gorset jest związany z kobietą, choć mężczyźni również nosili gorsety, więc i noszą je. Temat jest otwarty.
No.
No dobrze, nie chcemy Państwa już tutaj męczyć naszą opowieścią. Możemy jeszcze w kuluarach rozmawiać. Zapraszamy serdecznie do oglądania. Jesteśmy też tutaj otwarci w weekendy od 16 do 19
Sobotę, nie?
i w tygodniu to czwartek, piątek od godziny 16 do 19, tak?
Czwartek, piątek. Tak.
Mhm.
Także wówczas można zobaczyć sobie przestrzeń całej wystawy.
Puste.
I przede wszystkim chciałam podziękować serdecznie Roberto i Ines
Tak, ja też przepraszam, że zapomniałam, sorry.
za zaproszenie nas do wystawy, bowiem ta wystawa miała gdzieś i zaufanie przede
I zaufanie duże.
No całkiem, no.
wszystkim.
Dziękujemy, dziękujemy.
Także dziękujemy Wam serdecznie.
Bez tego nie da się. My dziękujemy. No, dziękuję.